O, pan Hołowczyc.
To co, do radiowozu?
O, daj pan spokój. Szerokiej drogi. Ale z niego figlarz. Tą staruszką to pan trochę przesadził.
Chipsy Lay's Max są maksymalnie grube i chrupiące. O zniewalającym smaku. Co zrobisz, by je mieć?
Ujęcie pierwsze. Widzimy biegnącą dziewczynę. Zwolnione tempo. Blondynka w typie Denise Richards. Nie, to jest Denise Richards. Ucieka przed mutantem. Albo przed gangiem Harley'owców. Nie, to banał. Po prostu ucieka. Dobra? Jest gorąco, sucho, jest spragniona. Cięcie. Zbliżenie na wodę albo na... Ma! Pepsi! Butelka pysznej Pepsi. Pełna zmrożona butla. Sięga po nią, męska dłoń. Przystojniaczek. No dobra, ale to mój film. To jest film. Napisy końcowe.
Wygląda wyjątkowo apetycznie.
Tylko go schrupać.
Sezamki Aha. Wyjątkowy smak prażonego ziarna sezamowego zatopionego w pysznym karmelu.
A, a gdzie są moje sezamki?
Sezamki Aha.
Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Fiat Punto czeka na kolejnego zwycięzcę konkursu Audiotele Gra o samochód. Wśród naszych widzów rozlosujemy również roczne prenumeraty tygodnika Antena. Oto pierwsze z dwóch pytań konkursowych. Jaki tytuł nosi nowa polska komedia kryminalna, która pojawiła się na ekranach kin? Chłopaki nie płaczą, Nie płacz Ewka, Nie płacz, kiedy odjadę. I pytanie drugie. Który ze znanych polskich aktorów zagrał w tym filmie gangstera Freda? Piotr Gąsowski, Wojciech Malajkat czy Cezary Pazura? Przypominamy, że do wygrania jest tym razem wyposażony w immobilizer i poduszkę powietrzną Fiat Punto. Na Państwa telefony czekamy do dwunastego marca pod numerem zero siedemset osiemdziesiąt pięć osiemset osiemdziesiąt osiem. Konkurs przeznaczony jest dla osób pełnoletnich. Nagrodami dodatkowymi są płyty kompaktowe grupy Oasis.